Byłem na dworze, widzę, że zaczynają ci mieszkańcy Szczecina z placu schodzić tam na takie wzniesienie. Tam była droga, która prowadziła do przedszkola. Ja widzę, jak ludzie opuszczą ten plac, to oni rzeczywiście zaatakują, bo te oddziały z OMON nie na darmo sprowadzili. Wybiegłem na środek tego placu i zawołałem: ludzie, nie uciekajcie, zasłońcie swoimi ciałami bramę stoczni. To było tak dramatycznie, ale wzywałem ich, żeby nie uciekali, żeby zasłonili stocznię. I wycofałem się. Ale wracając do swego biura, widziałem, że przechodził Kazik Lidzbarski i Jamrożka Kazik. Jeden był kierownikiem kadr, a drugi był szefem działu wojskowego. No, wróciłem do domu, do biura. Później się dowiedziałem, bo te wypadki nastąpiły tak szybko, dowiedziałem się, że wśród tej rzeszy ludzi, tych osób, które się tam zebrały, wśród tych najstarszych kobiety poklękały na szerokości jezdni, się połączyły łokciami i coś zaczęły śpiewać. Coś. Czy tak było, nie wiem. Tak słyszałem od tych, że... A skończyło się tym, że te oddziały się wycofały. Nie było już w tym dniu ataku na bramę stoczni. Po kilkunastu minutach Fela Dłużak wpada do biura, mówi: panie Wacławie, Otto pędzi. Ten, który mnie wysyłał do Dziwnówka, że mnie zwolni. Otto pędzi, coś się szykuje. To dobrze, że jestem. No i on wpada do biura. Wacek, oddaj mi klucze, zamknij biuro, zabierz swoje rzeczy. Czemu? Mam ci oddać klucze, bo już ci nie będą potrzebne. Chodź ze mną do dyrektora. No to chodź, idziemy. Jak dyrektor mnie wzywa, widzę, że coś przeskrobałem pewnie i ten, albo ma jakieś zadanie dla mnie. Idziemy, wychodzimy. A on mówi: idź, idź. I ja idę pierwszy, a on za mną. To takie było przykre dla mnie wrażenie, że pamiętam <laughs> ten obraz, kiedy W Bydgoszczy idzie taki pan w kapeluszu, a za nim facet z karabinem. Prawda? Jest takie znane zdjęcie, taki szczupły pan z podniesionymi rękami. Mówi, on też mnie tak prowadzi, jak tego <laughs> Niemca Niemiec na odstrzał. Tak mi się skojarzyło to wtedy. Poszliśmy na piętro, a on mówi, i skręcamy do dyrektora, tam gdzie jest jego biuro. My nie, chodź pierw do głównego księgowego. Poszliśmy do głównego księgowego. Siedzi Adam Imach za biurkiem, rozparty, a po jego prawej stronie taka kartka papieru. Siadaj, mówi do tego zastępcy, on siadł. On mówi, wiesz co, Wacek, bardzo mi przykro, że po tylu latach tak się zakończyła współpraca między nami. Wstał, wziął to pismo. Muszę powiedzieć ci, że chcę ci powiedzieć, że muszę wręczyć ci wypowiedzenie za twoje niestosowne zachowanie. Takie mam polecenie od dyrektora.